Hejka wam wszystkim, tutaj Tomkozord, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Airline Tycoon Evolution. Oh. Jej, dobra. Także zaczynamy grę. Mamy dwa nowe oddziały. W ogóle dostałem nowe słuchawki, się świecą się. Zobaczymy, jak to wyjdzie z tym świeceniem się. Czy nie rozłożymy całkiem. Dostałem je od mojej dziewczyny. Tak wyszło. I no. Chciała wspierać mój kanał. Tak naprawdę to nie. Tak naprawdę nie były jej potrzebne. Tak naprawdę nikt nie docenia mojego kanału. Nie szkodzi, nie szkodzi. Walczymy dalej. Działamy. Działamy oczywiście w Airline Tycoon Evolution. A musimy zbudować sobie rakietkę w kosmos, tak. Los Angeles tutaj. Eufrat, dobra, pamiętam już mniej więcej co, jak, kiedy. Jedziemy. O, tutaj mamy Wiedeń. Może Wiedeń, środa, coś ten ładnego się uda wyciągnąć na mniejszy samolot. Na przykład to. Wiedeń, a ten. Czemu by nie? I Ateny. Coś dalej, zobaczmy. A, Madryt może, środa. Coś fajnego się Madryt, Ateny, na przykład. I Ateny, Wiedeń by się przydały. No, tym na przykład może być. Będziemy... No! I o to chodzi, jest pięknie. Tutaj mamy załatwiony mniejszy samolot, teraz większy, gorszości będą. Z tym będzie ciężko ogarnąć, bo mamy Los Angeles, nie mamy tam jeszcze oddziału. Także... Buenos Aires nie, Lima nie ma, Lima nie ma, Vancouver. Czwarteczek, Vancouver. A, to jest najgorsze. Ojej, dobra, czekajcie. Spróbujmy coś ogarnąć. Vancouver, Miami to czwartek jedna. Vancouver, Chicago i Chicago San Jones. Czy się wyrobimy?
Będziemy gdzie? Jeszcze raz. Będziemy Los Angeles. To weźmy to San Jones na pewno. No właśnie, i z Vancouver teraz możemy coś polecieć. Vancouver, Chicago. Słabo trochę, no ale polećmy tym chociaż. I coś pokombinujemy zaraz. Dalej budują coś, ale nie szkodzi. Możemy to po prostu olać, bo to nam kompletnie nie przeszkadza. Nie kupią wszystkiego naraz, to nie ma po prostu takiej możliwości. Nie da się po prostu tak zrobić. Więc my możemy pozbierać na jakiś samolot i samolotem coś tam pokombinować oczywiście dalej. Nie wiem, czy sprawdzałem, czy tu jest pieniądz. Nie ma pieniądza, nie szkodzi. Rick.
Cześć, Nic.
22 tam mnie nie urządza. Dobra, zobaczmy u pana prezesa. Chicago, pięknie. Chicago się nam bardzo przyda. Chicago jest bardzo fajne. Jak postrzegają naszą firmę.
Jak
Jesteście jeszcze mało znani.
Dobra, na razie niech się nabija po prostu samo z siebie. Kto to wykupił sobie? A, szkielety sobie powykupywali. No ale czy to ma sens po prostu?
Dzień.
Jak dla mnie bez sensu to jest kompletnie.
Szukam.
5000 wydali na to. 5 milionów. Boże! Szaleństwo. Sprawdźmy, czy się nie zadłużyli z tego względu właśnie. Czy no... Czy na ten cel. Zadłużenie tutaj Falcon Lines tylko. To na razie wygląda spoko. Nikt się o to nie bił, więc moglibyśmy chyba dać tab.
Standardowo.
Dzień dobry. Doszło podły a sabotaż nie be. Teraz pomów twoje i w końcu twoje.
Dobra. To nie ma większego znaczenia, co tam mówią o nas. Miami, okej, tutaj będziemy w Kairze. Kair. Travel, może z Kairu coś na jutro właśnie. Dublin, no dobre do powrotu. I tutaj myślę, że last minute może pójść w ruch. No tutaj Miami, Miami. Co z Miami możemy tutaj uskórać? Mamy trochę więcej, teraz mamy już Chicago, mamy Vancouver. No na razie Honolulu jeszcze.
Phoenix.
Phoenix Travel. Dzień dobry. Chcę się
No dawaj. Chicago, Denver. Bardzo mały lot. Bardzo krótki lot w sensie.
Czym?
Myślę, że to jest dobry pomysł. Serio? Kto mi tutaj strajkuje? Dawać. Daj mi podwyżkę i nie wkurzaj.
podnieść za...
Dobrze, to powinno. Czy coś jeszcze?
Pan nas szuka. Proszę.
Weźmy tą, która najwięcej zarabia. Ten talent zwykły mi się nie podoba. Dobra.
Nasz personel latający przestał strajkować. Znowu będą latać.
No to pięknie. Dobra. A właśnie, sprawdźmy, czy mamy doradcę od spraw... od samolotów. Jakby było, moglibyśmy kupić jakiś używany.
Pan nas szuka.
No właśnie, samolotowy. O, 11 teraz. Dobra. To jest w stanie te.
Kurde, to jest słaba pojemność ludzi tutaj. Byłoby o 8 więcej i byłby super. Naprawdę. Spanie 3000. Nie ma problemu. Ajajaj, dobra, idźmy do Rico. A, to jest połączenie, okej. Zurich. Weźmy sobie Zurich. Cafe to jest Rick.
Cześć, nic.
To może spróbujmy kupić taki cały.
Chcę.
380. Wydaje mi się, że 380 to jest ta następna granica, która powinna być przekroczona. Czyli tu mamy ten albo ten. 9300 spalanie, 9800, 3525, szybkość 9, podobna szybkość, zbiornik o wiele większy, więc zasięg na pewno też jest większy o wiele. No, zasięg tam jest trochę większy. Dwa razy większy zasięg. Ale kosztuje też sporawo. Prawie dwa razy więcej, dobra. Szkoda, że tutaj ten analityk samolotowy nie podpowiada. A nasze tamte samoloty, jak one wyglądają?
Chcę.
240, więc to nie byłoby takie złe.
Chcę.
To... Nie, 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 nie chcemy, nie chcemy, bo ogromne spalanie ma. On jest bardzo kosztowny po prostu. No nic, idźmy do pana U. Tutaj jest... O, nie dam Zuricha. Bardziej, żeby ona nie miała niż ja potrzebuję. Denver, jutro, Denver coś. Czy jutro jeszcze można by coś wykombinować? Denver... O, Chicago, Los Angeles, Denver jest blisko. Raczej uda nam się to wcisnąć jeszcze, chociaż nie jestem pewny. Idealnie nie. No nic, kara. Dobra, kara, nie ma tragedii. Na piątek poszukajmy czegoś po prostu. Żeby było bezpieczniej. Chicago, Vancouver, Denver, Vancouver, jakby to było na... No niestety nie. O! To jest ciekawe. Właśnie, w ten sposób pójdziemy. Jutro sprawdzimy to. Właśnie czas. Tutaj mój czas. Dobra. Oczywiście nie. No to pan U jeszcze. Nie wiem, czy tak bardzo mi zależy na Zurichu. W sumie lepiej mieć niż nie mieć. Przyspieszmy na pewno.
Jak?
Jesteście jeszcze
Trochę jest jakiś przyrost tych moich no, kleszków. O, spadło znowu. Spowolnijmy.
Chcę. Oczywiście.
Czy ja mam?
Czym jeszcze?
Chyba mam używane jakieś zbiorniki. To sprawdźmy to jeszcze. Mam używane, tak.
Chcę. Wezmę.
Oczywiście.
Potrzeb. Co sły?
Doskonale.
Chcę.
Oczywiście. Czym jeszcze?
Na razie nic.
I nie damy. I tym razem się udało nam ten Zurich dorwać. Pięknie.
Dzień dobry. Ktoś namówił pracowników, żeby zastrajkowali. Co za akty sabotażu stają się coraz groźniejsze. Ale dobrze. Teraz stan twoich samolotów jest wspaniały. Tak i w twoje... O.
Dobra. Londyn, last minute. Poproszę last minute. Dzisiaj Londyn. Samolot trochę większy by się przydał. Znaczy no. No to niestety nie mamy. Paryż, Londyn, Londyn, Kair. Bieda. Ojej, oj, dobra. Idźmy sobie do siebie, do biura. I próbujmy podzwonić coś. Jakiś, nie wiem. Paryż. Oslo. O. Oslo, Berlin, okej. Paryż był. Wiedeń. Jest masakryczna bieda z tym
Feniks.
Fajnie.
wszystkim.
Chcę się.
Czym jeszcze?
Ajajaj. O, Kijów Madryt na sobotę. Dobra, weźmy to sobie. Piątek, Zurich, Madryt. Okej. I byśmy wzięli potem powroty, nie weźmiemy powrotnego. Ale coś pomyślimy zaraz. Madryt. W każdym razie Madryt. Mamy Madryt teraz. Madryt, Ateny na piąteczek. By się przydało coś. Na przykład to. Teraz podmieńmy to. Teraz Zurich, Madryt, Zurich.
Tutaj nie, ale Madryt może akurat pyknie, ale nie ten. No niestety nic ciekawego. Jest bieda z tymi lotami, masakryczna bieda. No nic, to niech tak zostanie. Tutaj Kingston jutro, piątek. Kingston, Honolulu, Chicago. Houston, Honolulu, to jest super. I Honolulu piąteczek, możemy coś pokombinować jeszcze. Piątek, Honolulu, Los Angeles, pięknie. Super, magicznie. Można by popatrzeć też nad jakimś większym lotem. Reykjavik na przykład. Albo to większe nawet. No. Te loty mają sens, bo potrzeby dzienne są duże i koszt tego będzie duży też. Tylko byśmy musieli mieć docelowy samolot. 5500 odległość, 5509. Sprawdźmy muzeum.
Chcę.
Zawsze.
No właśnie, 3000 tylko. Więc nie możemy sobie na to pozwolić. Chyba że któryś z tych będzie miał 5500. Ajajaj. Jeszcze spada?
Chcę.
Mam.
Wezmę.
Oczywiście.
Potrzebuję.
Int.
Co?
Doskonale.
Chcę.
Oczywiście.
Czym jeszcze mogę?
Wszystko. Sprawdźmy, czy O, no tak, bo mamy babkę w ochronie. O. 500 baryłek na razie mamy. Na razie to zostawmy. Na razie to zostawmy, na razie możemy posabotować naszych. Nasi konkurenci nie istnieją. Tutaj, więc nie ma co. Dobra. Sprawdźmy jeszcze, czy coś jeszcze możemy zrobić. Tutaj nie, a tutaj nie bardzo. Przyłapali ją.
Dzień dobry. Doszło do aktu sabotażu. Ktoś namówił Mam niezbity dowód, że za ten wypadek odpowie...
No, dlaczego na nią?
Nie, jeżeli zapłacisz grzywnę na rzecz...
Dlaczego teraz nie sabotował nas?
Jak do tej pory Sunshine...
Ach.
Zacznijmy od Sunshine Airlines. No tak. Stan twoich Dobrze. Twoje samoloty są w doskonałym... Teraz pomówmy o Phoenix Travel. O twoich liniach lotniczych. Stan i w końcu... Stan... Okej.
Dobra. Tutaj Los Angeles będzie... Madryt. Może będzie last minute z Madrytu. Wątpię, ale może. Na pewno nie na te właśnie loty. Los Angeles, Miami nie. Dzisiaj na pewno nie wyrobimy się. Niestety. To do biura. Madryt. Dzisiaj do czwartku coś takiego może być. Tutaj nic. A tutaj mamy co? To jest Kijów. Kijów, no do Kijowa na pewno nic nie będziemy mieli fajnego. Tu. Berlin. Z Berlina coś możemy pokombinować na jutro. Albo nie. Dobra. Berlin nie, to może Zurich? Ruszymy Zurich. To jest sensowne raczej. I Zurich teraz coś innego.
Tylko na mniejszy samolocik. No niestety, ale Wiedeń może coś będzie miał. No niestety, niestety. Bo może wrzucę to z powrotem na te linie specjalne. Ale Airlines tyle miał. Nie wiem, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, czy mam te prowadzić dalej linię, czy nie. Los Angeles, tak, tak. Sobota, tak, tak. Vancouver, Kingston, to wygląda sensownie. I Kingston coś tam można by dorwać. Trzeba pamiętać, że jesteśmy w Kingston i mamy niedużo czasu. Tak? Kingston, dokładnie. Więc jak już, to bierzemy coś, co ma bardzo małą karę. To ma dużą karę. O Jezu, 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 Jezu. Nic ciekawego tutaj nie mamy. Czekajcie, sprawdźmy. Chicago Kingston mamy coś takiego? Ile to jest? Tutaj mamy... Tutaj trzeba patrzeć na to coś. 1700 kilometrów. Los Angeles, Vancouver.
Cicho bądź w telefonie. Potrzebuję Kingstonu. Kingston. Kingston jest tu. Chicago. Nie ma opcji, żebyśmy się wyrobili. Jak na moje. Z moich profesjonalnych obliczeń, które robiłem dokładnie na oko, wynika, że nie da rady. Warszawę. Weźmiemy Warszawkę i myślę, że w tym miejscu zakończymy swój odcinek, także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się Wam podobało. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.